Kilka dni temu był Dzień Wiedźmy i jednocześnie Dzień Tolerancji. Tak się ładnie złożyło. Te dwa dni bardzo do siebie pasują. Łapcie zatem wierszyk na zadany temat. To nie wiedźmy płonęły, to były kobiety, zbyt kusząco ubrane, albo w szaty liche, za mądre lub za brzydkie, umiejące leczyć, niezależne, wiedzące, za głośne, za ciche, mające znamiona, brodawki i koty, włosy skołtunione, czarne i kręcone. Te, które odrzuciły kapusia zaloty, wszystkie inne, nie takie, dumne, niepokorne. Widzące i wiedzące, umiejące pływać, tańczące nocą w deszczu lub porannej rosie. Spalić! Zakrzyknął kapłan, a tłuszcza zawyła i zapłonął stos strachu, kołtuństwa pokłosie. Nadal płoną stosy, choć już teraz ujęte w metaforę stereotypów i oczekiwań, podpalane przez przeróżne środowiska, podsycane przez jakichś panów, którzy uważają, że wiedzą, gdzie jest miejsce kobiety. A miejsce kobiety jest tam, gdzie ona chce. Zatem dalej, dalej, siostry wiedźmy, czarodziejski krąg zawiedźmy, patriarchat niech zapłonie, dalej siostry, złączmy dłonie. Wszystkich chcących komentować zapraszam zawsze w moich filmikach do opisu. Dowiecie się czegoś więcej. Dziękuję.